Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym materiale, już odwrócę, pokażę Wam miejsce, w którym podczas wojny Niemcy wymordowali trzydzieści tysięcy Polaków, dokładnie polskiej inteligencji. Jak widzimy, na pierwszy rzut oka jest widać pomnik, który upamiętnia te zdarzenia, które miały miejsce dokładnie od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Widać, pomnik jest zadbany, ładny, marmurowy. Jak ktoś zapala znicze, składa kwiaty w znak szacunku dla tych ludzi, którzy tutaj zginęli. Widać drewniany krzyż, który został ufundowany przez tutejszego wójta, pana Szcześniaka. Z tego miejsca gorąco pozdrawiamy. No, a jak może wam przytoczę pokrótce historię tego miejsca. Dokładnie tutaj miało, dalej miało miejsce wywożenie, tutaj byli wywożeni więźniowie z więzienia policyjnego na Radogoszczu, aresztów, z aresztów policji, z gestapo w Łodzi w Pabianicach, z obo-, i z obozu, y, pracy na Olechowie. No a w tysiąc dziewięćset, dlaczego na przykład nie ten o, tutaj, dlaczego akurat Niemcy tutaj zabijali ludzi do czterdziestego czwartego, a nie do czterdziestego piątego, bo w czterdziestym piątym zakończyła się wojna. Ano dlatego, że w czterdziestym czwartym Armia Czerwona się bardzo z dużymi krokami już się zbliżała do Łodzi, a Niemcy w celu zatarcia śladów spalili zwłoki w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym, wykopali, rozkopali mogiły z zwłokami pomordowanych i je spalili w celu zatarcia śladów zbrodni. O, chyba wszystko, co chciałam wam powiedzieć w tym miejscu. Teraz będę się kierować do piwnicy śmierci, jak to ją niektórzy nazywają. A niektórzy też mówią piwnica, w której gazowali tych więźniów. Jest bardzo ciężka do odnalezienia, ale my ją odnaleźliśmy i teraz właśnie do niej będziemy szli. Dlaczego niektórzy mówią piwnica, który, no gazownia po prostu. Ja już mogę to obalić na wstępie, tą tezę, że to była gazownia, ponieważ no, na pierwszy rzut oka ta piwnica nie wygląda na jakąś ultra szczelną, więc myślę, że Niemcy by tak nie ryzykowali, yy, puszczając tam ten gaz. No ale myślę, że to była inna forma użycia gazu. Taka też forma była użyta pierwszy raz w Treblince. Było to użycie gazu, yy, było to może nie gazu, było to użycie zagazowanie spalinami. Na czym to polegało? Proszę, już Wam wytłumaczę.
Przyjeżdżała taka ciężarówka z tak zwanym kontenerem na pace, no taką kontenerem, do którego więźniowie byli wpuszczani, wpuszczani, byli tam zmuszeni, żeby tam wejść. Była do tego kontenera podłączona rura, która odprowadzała spaliny. No i te spaliny były wpuszczane do wnętrza tego kontenera. No i tym samym działał on jak, tak samo jak ten gaz i zabijał tych więźniów. My się powoli zbliżamy. No muszę powiedzieć, że opowiadając wam tą historię, czuję taki chłód na plecach, bo podczas w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści cztery tędy codziennie przechodzili więźniowie i już wiedzieli pewnie, że jak idą do lasu, to już pewnie idą na egzekucję. I czuję taki niepokój, czuję taki chłód na plecach, który od początku opowiadania wam tej historii mi tutaj towarzyszy. Ponieważ wyobrażałem sobie, że tutaj ktoś był mordowany i tutaj był, nie, nie ktoś, tu było mordowany, to byli mordowani Polacy podczas drugiej wojny światowej i, i zginęło ich tutaj trzydzieści tysięcy. Jest to naprawdę przerażający fakt. No i nie chciałbym być w skórze tych więźniów. Kto by normalny chciał być w skórze takich więźniów? Widzimy, o, już docieramy. Ja już powoli widzę tą piwnicę, ale wy ją jeszcze nie widzicie. No cóż, mogę wam jeszcze powiedzieć. Za chwilę dojdziemy do tych mogił, do rozkopanych mogił, które Niemcy rozkopali w czterdziestym czwartym w celu zatarcia, zatarcia, w celu spalenia zwłok, żeby zatrzeć ślady yy, zbrodni. Okej, wy już ją tam wi-, nie, wy jeszcze jej nie widzicie, ja już ją dobrze widzę. Dobra, tu jeszcze jest jakaś inna ulica. Widzę, mamy wiosnę. Już dwa dni wiosny. Już śniegu nie ma. Dobra, ale już wracajmy do sedna sprawy. Widzicie piwnicę, trochę wam słońce może przeszkadzać. Yy, prezentuje ona się tak. Jak już wspomniałem, niektórzy twierdzą, że była tutaj gazownia. Czy było tak? Ja już mogę obalić tą teorię, bo szukałem w wielu źródłach i tam nic nie pisze, że tutaj była gazownia. Dobra, wchodzimy do środka. Wejście, o trochę mroczne, jak trochę do schronu. Tutaj nie ma schodów, to się wszystko zawala, więc można powiedzieć, trochę ryzykujemy wchodząc tutaj do środka. Wilgoć.
Wilgoć. Widzimy zwalone drzwi. Tak się prezentuje całość. Może ja stanę tutaj, żebyście widzieli wszystko. Tak się prezentuje środek tej piwnicy. Widzimy, ktoś tutaj składa teoretycznie kwiaty i znicze. No jakby już miał wpuszczany ten gaz, to mógłby być wpuszczany przez ten komin, ale nie sądzę, nie sądzę. Hmm, chyba mogę obalić tę teorię, jak już powiedziałem. Yy, moja babcia mi mówiła, że jeszcze po wojnie, dokładnie w latach pięćdziesiątych widniały tutaj wyryte przez więźniów ich imiona, nazwiska, no i też adresy w niektórych przypadkach. Yy, no teraz też jest coś wyryte, ale myślę, że to nie jest to wyryte przez tych więźniów, tylko przez tutejszych jakichś wandali, tutejszą młodzież. Widzimy trochę jest pomazane to miejsce. Yy, ci ludzie tutaj przychodzą nie, żeby oddać hołd i szacunek tym ludziom, którzy tutaj polegli. Ktoś chyba sobie tam od... Ktoś chyba sobie tutaj ognisko palił, ale do końca nie wiem. Nie wiem, nie mogę tego potwierdzić. Jak widzimy, tu już się coś zawala. Może tam trochę dalej, żebyście widzieli. O, tutaj albo ktoś to zrobił, nie wiem, bo są różni ludzie. Niektórzy przychodzą tutaj, żeby świętować, nie świętować, żeby upamiętnić tych ludzi, którzy tutaj zginęli, a niektórzy przychodzą tutaj, żeby, żeby wandalić i niszczyć. Dobra, to jeszcze ostatni rzut okiem na tą piwnicę, rzut oka. I my już powoli będziemy wychodzić. A w ogóle zobaczcie, jaka ciekawa sprawa. Jeszcze śnieg jest w ogóle tutaj w tej. Dobra. Wchodzimy do piwnicy. Idziemy teraz w tamtym kierunku, gdzie są te rozkopane doły, które najprawdopodobniej są to doły po tym, jak Niemcy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym zaczęli rozkopywać te ciała i je palić, ale tutaj proszę sobie wyobrazić, że ile tych musiało być tutaj dołów, jakby Niemcy wykopali wszystkich, te trzydzieści tysięcy ciał. To by była straszliwa liczba, liczba tych dołów. I to jest straszliwa liczba. My możemy po kimś nawet tutaj chodzić. Jak idziemy, to możemy po kimś nawet chodzić, po czyichś zwłokach. Ale tego nie wiemy. Zostały nam tylko te ślady. Zostały nam tylko te ślady, że tak naprawdę tutaj coś było i tutaj ten las, ten las skrywa naprawdę bardzo mroczną tajemnicę. I naprawdę tu mogą leżeć ludzie. Tu wszędzie są te doły. Tam już chyba ich nie ma, albo są częściowo zasypane. Tu jeszcze jest jeden. Swoją sprawą jest to bardzo ciekawy ten dół, ponieważ jest, jest on bardzo głęboki. Inne są dosyć płytkie, a ten jest dosyć głęboki. Ale my teraz idziemy do pewnego miejsca. Do bardzo dziwnej dziury i jeszcze bardzo, bardziej dziwnej polany. Dlaczego bardzo dziwnej? Jak tam dojdziemy, ja Państwu pokażę to miejsce.
Dobra, dochodzimy. Już mogli, może, już możecie widzieć to miejsce. Jest to bardzo dziwne, ponieważ to normalnie spotyka polanę, a jeszcze będzie to bardziej dziwniejsze, jak wam opowiem historię tego, tego jak ona się tutaj znalazła. Dobra, już dochodzimy do tej polany. Już widzimy, jest ona obłożona kamieniami. Za chwilę wy to będziecie widzieli. Jest ona obłożona kamieniami. Tam chyba jest pozostałość po budce dla, dla, dla myśliwego. Ale chodźmy dalej. Widzimy, jest ona obłożona kamieniami. O, proszę bardzo. Tam jest ten dół, ale za chwilę o nim opowiem. Widzimy, jest polana. No, jest to bardzo dziwne, ponieważ po drugiej wojnie światowej było tutaj boisko. Tutaj też, no, obrę, tutaj też ten kawałek to obejmowało. Było tutaj boisko. Tak gdzieś dwadzieścia dwadzieścia pięć lat temu zostało one zlikwidowane i zostały wydrążone specjalne dziury, żeby zasiać drzewa. Ale te drzewa nie wyrosły. Były kilka prób, te drzewa nie rosły. I mam jedną tezę, że tutaj też mogą leżeć ci ludzie. Tutaj też mogą być te doły i tutaj też mogą leżeć ludzie. Myślę, że to wszystko o tym polu. Teraz przejdźmy do tej tajemniczej dziury. O, już ją widzicie pewnie. Tutaj dookoła wam teren nagram, żebyście widzieli. Tam jacyś ludzie chodzą, bo jest niedziela. Nie jest niedziela i ludzie sobie wychodzą, nie? Jest ciepło, to trzeba korzystać. Ale wracając. Stanę tutaj, mam nadzieję, że to się pode mną tutaj nie załamie nic. Widzimy, jest dziura. Po, powoli też. To chyba też jest pozostałość, tak myślę. Tak myślę, yy, po właśnie tych odkopywaniu mogił przez Niemców po, po wojnie. Po wojnie, co ja gadam? W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. To już mnie zaćmiło. Więc yy, przepraszam za ten błąd. Po woj-, w czterdziestym czwartym. Jest on głębszy niż pozostałe i to mnie najbardziej ciekawi. Jest on coraz głębszy, a on coraz większy. I jest on coraz, co ja gadam. Jest on większy niż tamte i jest on głębszy niż tamte doły, więc to mnie ciekawi. Dobra. Myślę, że się będziemy wracać, bo nic jeszcze już ciekawego tutaj nie ma. Myślę, że mogę kończyć ten odcinek. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli Wam się podobał mój odcinek, zostawcie lajka. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie subskrypcję, żeby Was nic nie ominęło.
Jeszcze zobaczę, na jaki temat mógłbym nagrać kolejny odcinek. Myślę, że to jest mniejszość niemiecka tutaj na Wiączyniu, w okolicach Nowosolnej, Nowosolnej. Więc jeśli chcecie ten film, ten film o tej mniejszości niemieckiej, to zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję. No i co? No i mogę się z wami pożegnać. Na razie.